Dzień dobry, dawno nas nie było. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, nie będziemy nagrywać niczego na siłę, a po prostu byliśmy teraz wstrzymani przez urzędy. Jest dobra informacja. W końcu urzędy zaczynają swoją pracę, wznawiają swoją pracę, wznawiają postępowanie administracyjne. To taka informacja bardzo pozytywna, króciutka na początek. Słuchajcie, przeczytam Wam treść uzasadnienia, kawałek treści uzasadnienia, jakie dostałem z urzędu. Zwracam uwagę na bardzo istotną nowelizację przepisów na mocy artykułu 46, ble, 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 o zmianie niektórych ustaw w zakresie działań osłonowych w związku z rozprzestrzenianiem się wirusa COVID-19. Z dniem 16 maja, czyli te rozporządzenie, które weszło 16 maja, zostały uchylone następujące przepisy ustawy z dnia 2 marca, czyli tej ustawy, która blokowała całą pracę tych urzędów, postępowanie administracyjne. No i tutaj chodzi o tam takie dwa artykuły, które mówią, że dotyczy wstrzymania rozpoczęcia i zawieszenia biegu terminów określonych przepisami prawa administracyjnego i dotyczy wstrzymania rozpoczęcia i zawieszenia biegu terminów procesowych i sądowych. Powyższe oznacza, że terminy zawieszone na podstawie artykułu 15 ustawy punktu 1 z dnia 2 marca o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, których bieg nie rozpoczął się, rozpoczynają bieg po upływie 7 dni od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy. Terminy, których bieg uległ zawieszeniu na podstawie tego artykułu wyższej ustawy, biegną dalej po upływie 7 dni od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy. Co to oznacza? To oznacza, że od 16 maja, kiedy weszła ta ustawa, znaczy nie ustawa, rozporządzenie, musi minąć 7 dni, czyli 23 maja chyba rozpoczynają się wszystkie sprawy, zaczynają biec ponownie. Czyli to jest to, na co myślę wszyscy czekali, wszystkie urzędy zaczynają swoją pracę od nowa tam, gdzie są strony postępowania oczywiście, czyli tak jak na przykład w naszym wypadku warunki zabudowy, czy na przykład pozwolenia na budowę. Na to czekaliśmy naprawdę bardzo długo. No i co? Mamy to. Małe opóźnienie, ale lecimy dalej. Słuchajcie, nawiązując jeszcze do tej sprawy, żadne niestety żadne odwołania, żadne pisma, żadne maile nie zadziałały. Mimo że poprzednia ustawa, poprzednie rozporządzenie mówiła dokładnie to samo, z tego co ja się orientuję, co te rozporządzenie z 16 maja, no to urzędy były nieugięte. Najwidoczniej faktycznie były jakieś tam prawne obostrzenia i te urzędy nie mogły pracować.
No szkoda, kurczę, szkoda, bo jesteśmy naprawdę, nie tylko my, myślę, wszyscy byli w czarnej. No na szczęście to już ruszyło, więc to już jest za nami. To jest oficjalne stanowisko urzędu, więc myślę, że każdy, kto miał problem z koronawirusem i urzędami, tego problemu się pozbędzie. My najprawdopodobniej będziemy musieli czekać jeszcze tydzień na uprawomocnienie warunków, czyli ten tydzień taki prawny plus jeszcze tydzień na uprawomocnienie i wtedy już wysyłamy komplet papierów do urzędu na <clears throat> zgłoszenie budowy. Następny filmik już się robi, jest już przygotowany odnośnie materiałów, odnośnie rozwiązań, jakich użyjemy w naszej inwestycji, w naszym domu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, jesteście ciekawi, to zapraszam, żeby zostać z nami na dłużej. Pozdrawiam.